Marcin Rogacewicz i Agnieszka Kaczorowska znowu wywołali ogromne emocje w Tańcu z Gwiazdami.
W rodzinnym odcinku aktor zatańczył z własną mamą. Wzruszenie, łzy i historia, która poruszyła widzów, ale też wywołała prawdziwą burzę w sieci. Tuż przed występem Rogacewicz wyznał, że przez dwanaście lat nie miał kontaktu z matką. Uległem manipulacji, jakie szczęście, że odzyskałem mamę po dwunastu latach, powiedział przed kamerami. Jego mama przyznała z kolei, to był bardzo trudny okres. Chodziłam na terapię. Odzyskałam syna i budujemy relacje od nowa. Choć wiele osób uznało ten moment za piękny gest pojednania, inni internauci nie kryli oburzenia. Pod postami programu pojawiły się dziesiątki krytycznych komentarzy. Atakuje byłą żonę pod przykrywką emocji. Przykre gadanie o wolności, a przecież sam podjął decyzję. Ale byli też tacy, którzy bronili aktora. Piękny taniec, szczerość i odwaga.
Niech was nie zatrzyma.
Jedno jest pewne, ten odcinek Tańca z Gwiazdami przejdzie do historii.